Witam Was bardzo serdecznie w trochę innym miejscu. Nagrywam w miejscu, w którym zawsze nagrywam swoje filmy kosmetyczne, ale ja już po prostu mam dość łażenia po całym mieszkaniu z tymi kwiatami. No i trudno, tutaj dzisiaj nagram, może to się przyjmie. W tle widzicie moją zieloną, w cudzysłowie, ścianę. A dzisiaj przychodzę do Was znowu z kolejnym unboxingiem, dlatego że kończy się już okres, kiedy dobrze kupować kwiaty, bo później to już jest wielkie ryzyko, a szczególnie jeżeli chcecie kupić troszeczkę droższe kwiaty, no to wiadomo, że lepiej nie ryzykować i zrobić to w odpowiednim momencie. Dlatego pozwoliłam sobie pozamawiać w tym miesiącu bardzo dużo kwiatów z mojej listy marzeń, chociaż muszę Wam powiedzieć, że dopadła mi taka depresja florystyczna, ponieważ kurczę, no znowu mam wciora. <laughs> Właśnie wczoraj zobaczyłam, że moje hoje zostały zaatakowane. Tak myślę, że to jest wcior. Raczej jestem pewna. Nienawidzę tego gnoja. <laughs> Po prostu to jest coś okropnego. Psikam tą chemią. Mam wrażenie, że wszystko jest ok. I potem znowu wszystko wraca. I powiem Wam, że jestem zła o tyle, że ta chemia naprawdę też negatywnie na pewno wpływa na nasze zdrowie. Ja co prawda tutaj izoluję to pomieszczenie od reszty domu, ale nie jestem w stanie wynieść wszystkich kwiatów i ich spryskać i nie wiem, i odizolować od życia. Także odechciewa mi się, powiem Wam szczerze, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Może to nie są wciory, może to jest jakiś sam stres, ale nie sądzę. Także no mam teraz taką chwilową niechęć do tego dziadostwa, które się lęgnie wszędzie i po prostu łach, szkoda słów. No dobra, ale już dosyć tego marudzenia. Chcę Wam pokazać paczkę, znaczy zawartość paczki, którą dzisiaj odebrałam od kuriera. Ona była w takiej dużej paczce, to jest środek bardzo dobrze zapakowana. Mam tutaj raz, dwa, trzy, no dwie rośliny z listy marzeń i dwie rośliny, jedną przypadkową i drugą też przypadkową, bo już się mi wali, myli, co ja mam i nie zauważyłam, że już mam tą hoję, więc po prostu będę miała zdublowaną, trudno, najwyżej ją sprzedam. Odpakuję paczkę i już Wam pokazuję. Wszystkie rośliny są zapakowane w ten sreberko, jak cukierek. Mam nadzieję, że przeleciały tą trasę daleką w dobrym stanie. I teraz pierwsza będzie hoja. Hoja z mojej listy marzeń. Nie wiem, mam nadzieję, że nie będzie za krótka nóżka i że będzie chciała mi się ukorzenić.
No zobaczymy. Trochę krótko została odcięta. Zobaczcie. No nie jest to dobre. No, powiem tak. Troszeczkę jestem pełna wątpliwości, czy to się ukorzeni, tak szczerze mówiąc. No ale dobra. Jest to hoya undulata. Przepiękna hoja. Nigdy jej nie widziałam na żywo. Zobaczcie, ona ma, nic z tego nie zobaczycie, ale ona ma od spodu, jeszcze w ogóle coś zrobię. Rzecz. Ona ma od spodu takie fajne, przesunę się troszkę. Ona ma od spodu bardzo takie zamszowe, znaczy ma zamszowy spód, a z wierzchu jest taka dosyć sztywna, troszeczkę podobna w dotyku jak kaudata, ale jednak no, bardzo delikatna. Jestem pod wrażeniem, bo spodziewałam się, że będzie taka sztywna. Martwi mnie ta długość tego ogonka. Nie wiem, jak ja mam ją ukorzenić, powiem szczerze, w tej wersji. No, będzie ciężko. No dobra, ale sama roślina, no dwulistna, więc jest, mam nadzieję, że się uda. Raczej nie mam problemu z ukorzenianiem hoi, więc mam nadzieję, że z tą też nie będę miała. Dobra, kolejna. Kolejna to chyba też będzie hoja. I tutaj niestety, jakby to powiedzieć, tak, ja tą hoję mam. Ja tą hoję mam, to jest to hoya Crassipetiolata Splash. Ja już ją mam. Mam ją już. Już mi rośnie. Ta widzę też puściła już stożek wzrostu, więc fajnie, no będzie na pewno pięknie rosła. I tak jak widzicie, o, taką długością ogonka nie ma problemu z ukorzenianiem. Tutaj to będzie problem. Ja nie wiem, jak ja mam to w ogóle wsadzić. No. <laughs> Zobaczymy. No tę wsadzam do ziemi i po prostu będę miała drugą taką samą. Także podejrzewam, że którąś z nich sprzedam w najbliższym czasie. No i przechodzimy do obrazkowatych. Pierwsza to jest gratis, które dostałam od tej osoby, która mi sprzedawała te rośliny. Jest to Filodendron, o nawet dwa. Dwa filodendrony, zobaczcie, dwie sadzonki filodendrona paraiso verde. Dosyć słabo wybarwione, ale wiedziałam o tym, zresztą to jest prezent, <laughs> więc nie będę narzekać. Zobaczymy, czy przy słońcu, czy w dobrych warunkach one się lepiej wybarwią. Mają lekkie korzonki, wsadzam je do wody. Myślę, że spokojnie, pięknie się ukorzenią. A tak naprawdę roślinom nie mam jeszcze dwa. Co ja tutaj pokupowałam? Boże. Jeszcze, kurczę, jakieś pełno roślin. Jestem ciekawa, co ja dostałam. Tak, to jest roślina, którą chciałam kupić. Była mi znana jej, znaczy był mi znany jej wygląd, więc nie dziwi mnie troszeczkę stan tych liści. Ale cena była fajna i myślę, że sobie z nią poradzę i ją wyprowadzę na ludzi. Jest to sadzonka anthurium forgetii White Stripes, dobrze pamiętam? Tak, Forgetii White Stripes. Zobaczcie, Forgetii ma, widzicie ten liść? On nie ma żadnego wycięcia, tak jak, nie wiem, Clarinervium albo Crystallinum, tylko jest jednym wielkim liściem, więc już ją wsadzam tą roślinę już wsadzam do wody. Troszeczkę jest zmęczona, mam nadzieję, że się nią da ukorzenić. Zobaczymy. No i mam jeszcze jedną roślinę i to już nie wiem, co to jest. To mi wygląda jak monstera deliciosa variegata z taką bardzo słabiutką wariegacją. Nie wiem, co to jest. Nie napisał mi kolega, <laughs> co mi tutaj przysłał. Dobrze, napiszę zaraz do niego, może mi odpisze. Tak, odpisał mi, że jest to powiedzmy taki gratis monstera variegata, no ale to jest taka bardzo, <laughs> bardzo słabiutka ta wariegacja. Pamiętajcie, to nie są dobre rośliny do kupowania, jeżeli chcecie mieć dobrą wariegatę, bardzo ważne są geny. Tutaj te geny są dosyć słabe, więc zobaczymy i oczywiście ją wsadzę. Dostałam ją dlatego, ponieważ ten anturium miało być lepiej ukorzenione, no faktycznie jest bardzo kiepsko ukorzenione. Zobaczymy, zobaczymy. 50 na 50, tak bym powiedziała. Jeszcze tak popatrzyłam sobie na tą wariegację, że ona faktycznie tutaj w łodydze nie jest taka najgorsza, nie wiem, czy zobaczycie. Więc jest może szansa, że Coś z tej monstery będzie, chociaż już monsterę variegatę mam, więc mi nie zależy. No dobra, wsadzam te rośliny szybko do wody. Schodzę na dół, bo sobie przypomniałam, że mam jeszcze jedną roślinę, którą chciałam Wam pokazać. A tak z tej przesyłki to jestem tak, no zawiedziona jestem tą undulatą, bo nie ukrywam, że ukorzenienie rośliny z takiego ogryzka będzie bardzo trudne. Anturium też nie jest w najlepszej no, formie. Chyba, tak myślę, że wsadzę go, anturium wsadzę do... Normalnie ukorzeniam zawsze wszystko w seramisie, ale anturium wsadzę do mchu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, na to na tyle. Idę na dół po kolejną roślinkę i zaraz do Was wracam. Okej, mam i się muszę spieszyć już, bo widzę, że bateria mi się kończy, a nie mam ochoty jej wymieniać w tym aparacie. Zobaczcie, co to jest. Zobaczcie, co to jest za cudo. Nie mogłam się powstrzymać, kupiłam. Muszę spojrzeć, bo oczywiście przekręcę jak nic. Cercestis mirabilis, tak to się nazywa. To jest tak piękna roślina pnąca z Afryki, która jest z roślin obrazkowatych. Trochę podobna jakby w pokroju, bo ona ma sztywne te liście, do anturiów, chociaż nie jest z nimi spokrewniona. Coś przepięknego. No po prostu jak zobaczyłam zdjęcie tej rośliny, wiedziałam, że muszę ją mieć. Także dzisiaj też do mnie przyszła, muszę ją przesadzić. No i dobra, to jest na razie wszystko. Wsadzam to od razu, bo boję się, że mi to anturium padnie, bo takie jest dosyć liche. <laughs> No i trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że się uda. Dobra, bateria się kończy. Buziaki, kończę to. Buziaki, pachej. Moje bidy. No, ale to jest piękne. Jeszcze raz. Spójrzcie na tę roślinę. Jeszcze jest w opakowaniu, wybaczcie, ale już nie będę tego wypakowywać. Cudo!